Tomasz Śnieg, jedna z najdzielniejszych czarnych panter w dzisiejszym spotkaniu. Tomek, idzie wiosna, robi się coraz cieplej, ale śnieg nie chce odpuścić, a dzisiaj to już naprawdę zagrał bardzo przyzwoite zawody.
No, pogoda dopisuje, bardzo cieszymy się, że coraz cieplej, może wraz z tą pogodą będziemy teraz funkcjonować tak jak dzisiaj. Naprawdę można powiedzieć, że cała drużyna, cała rotacja zafunkcjonowała, każdy dał jakąś cegiełkę od siebie i to pokazuje, że zespół idzie w dobrą stronę. Każdy kto wychodził na parkiet, wnosił coś bardzo dobrego. Nie było tak, że wynik spadał. Cały czas trzymaliśmy koncentrację i cieszymy się, że pierwszy raz wygraliśmy taką różnicą punktową i naprawdę dzisiaj deklasacja.
Pierwszy raz tak mocno pilnowaliście wypracowanej przewagi, pierwszy raz graliście tak naprawdę w pełni zespołowo. Czy to jest owoc waszej pracy na treningach, czy po prostu ten mecz był inny od wcześniejszych?
To znaczy byliśmy też troszkę podrażnieni tą porażką w Gdyni po dogrywce. Nie mogliśmy pozwolić na drugą porażkę z rzędu. Założenia były takie, żeby wyjść od początku bardzo agresywnie, odcinać zawodników od piłki, kryć na całym boisku, tak jak to robiliśmy. I po prostu zawodnicy ze Szczecina się gubili, nie mogli organizować gry tak, jakby chcieli. Wypracowaliśmy sobie tą przewagę i na szczęście nie straciliśmy koncentracji, trzymaliśmy to do końca meczu, bo wiemy, że jesteśmy znani w tym sezonie z tego, że wypracowujemy sobie przewagę, a zaraz ona topnieje po prostu w kilka minut i mecz zaczyna się od nowa. Także dzisiaj cieszymy się, że w ten piękny dzień, Dzień Kobiet, udało się utrzymać tą koncentrację.
Tak jest, my kobiety, które kochamy Czarne Pantery, dziękujemy za to, za taki prezent. Ale chciałam jeszcze zapytać, czy twoja postawa, dobra postawa w dzisiejszym meczu ma coś wspólnego z przyjściem do zespołu Mantasa Cesnauskisa?
No, nie wydaje mi się, Mantas jest kolejnym elementem w naszej układance, rotacja wzrasta, rywalizacja również, on będzie pomagał na pozycjach 2-1, także ja ostatnio też nie mogłem wystąpić w Gdyni, miałem kontuzję kostki, także teraz przepracowałem te kilka dni naprawdę solidnie, żeby wrócić i żeby ta forma właśnie zwyżkowała i jestem po prostu pełen nadziei, że tak będzie.
Więc w Dzień Kobiet życzę sobie, żeby taki wynik był po każdym kolejnym spotkaniu ligowym z waszym udziałem.
No, mam nadzieję, że tak będzie i właśnie z okazji Dnia Kobiet chciałbym życzyć wszystkiego dobrego naszym wiernym fankom, żeby trzymały za nas kciuki i wszystkiego, czego sobie po prostu zażyczą w tym dniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Marcin Fliger. Marcin, bardzo trudne spotkanie dla was, zwłaszcza pod względem ilości zbiórek. 52 do 29. Taka różnica. Z czego wynikała aż tak wielka przepaść w tym elemencie gry?
Myślę, że to był główny element, w którym dzisiaj przegraliśmy i dlatego tablica wyników tak wygląda. Zagraliśmy bardzo źle, nie zastawialiśmy zawodników z przeciwnej drużyny, skakali nam właściwie po głowach, zbierali wszystkie piłki.
Ponawiali akcję, my w tym elemencie akurat wyglądaliśmy strasznie. Myślę, że drugi taki element to nasza skuteczność rzutów, gdzie nie mogliśmy dzisiaj znaleźć drogi do kosza i ta skuteczność też wiele pozostawia do życzenia i stąd taki wynik, stąd nasze bardzo słabe spotkanie.
Czarni wzmocnili się w ostatnich meczach. Doszedł do zespołu Drago Pasalic, teraz Mantas Cesnauskis. Czy to też nie wyprowadziło was z równowagi w przygotowaniach do tego meczu?
Nie, myślę, że to nie miało wpływu na dzisiejsze spotkanie. Energa ma bardzo dobry, wyrównany skład, mają naprawdę szeroką rotację, także byliśmy na to przygotowani. Natomiast myślę, że Energa zaskoczyła nas trochę zmienną obroną. Właściwie zmieniali wszystko w obronie i z tym na początku nie mogliśmy sobie poradzić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.